Cześć kochani, dzisiaj witamy się z Wami wraz z naszymi przesłodkimi kapibarami. Ja właśnie przed chwilą straciłam smoczek, bo zjadłam jedno jabłko. Byłam takim słodkim bobasem, a już nim nie jestem.
No właśnie, dzisiejsze zadanie to jakby opieka nad naszą kapibarą i sprawienie, aby ona urosła. Musimy ją karmić na przykład takim oto jabłuszkiem. Najgorsze jest to, że musimy tutaj cały czas klikać. I moja słodka kapibara, która ma taki malutki dyduś jeszcze w buzi, właśnie zjada złote jabłko. Zobaczmy, co tutaj się teraz wydarzy. A, słuchajcie, odkryto nową kapibarę! Już jestem większym dzieciaczkiem.
A, czyli już też straciłaś smoczek. Mi, słuchajcie, teraz strzałki kazały iść do jajka. No i muszę kupić to jedno jajko. Właśnie mnie tutaj skierowało. Uwaga, uwaga, otwieramy. Ej, mam jakiegoś, słuchajcie, zwierzaka i on teraz razem ze mną będzie, słuchajcie, wcinał. No dobra, no to ja się zasadzam na kolejne złote jabłuszko i zobaczymy, jak szybko uda mi się osiągnąć kolejny poziom. Ale teraz znacznie szybciej zjada się te jabłka. Teraz -5 idzie, a przed chwilą leciało -2.
No dobra, ja też idę teraz kupić sobie tutaj coś. To jest chyba za 10 takich pucharków kapibarowych. A, jakie piękne jajo duże! I mam tutaj jakiegoś małego zwierzaczka. To mi wygląda na jakiegoś małego pieska, takie coś brązowe. To jest coś innego niż to, co ty masz.
Ja mam niebieskiego, ale słuchaj, ja już teraz zjadam normalnie te czerwone jabłka na raz. Ej, właśnie mi zjadłaś.
Ja na 2 razy je zjadam. Proszę mi zostawić tutaj ich troszeczkę.
Ej, to tutaj jest wyścig po te jabłka, słuchajcie. Jak ja je zjem, to już nie będzie dla Sylwii. <gasps> Odkryto nową kapibarę, trzykolorowa. Ej, czemu ja mam trzy oczy? Weź spójrz na mnie, to jest po prostu jakiś hit.
Widziałam. Widziałam, jesteś jakaś dziwna, boję się teraz urosnąć. Moja biedna, słodka, mała kapibara będzie teraz tak wyglądać. Ja mam, słuchajcie, jeszcze trochę. 43 na 50. Dobra, jemy, jemy, jemy. 48, ostatnie jabłko i... Co jest? 99%, jeszcze jedno jabłuszko. Mamy! Odkryto nową kapibarę. I co jest grane? I faktycznie, potrójne oczy.
Masakra, zmutowałyśmy nasze kapibary, a były takie piękne, słuchajcie, z tymi smoczkami. Takie ładne były, a teraz co? Są jakieś dziwne i zmutowane. Ja teraz szybko wcinam. O nie, Sylwia mi zjadła to jabłko, które ja chciałam. Idę po złote, słuchajcie, bo one nam szybciej te poziomy tutaj dają. I teraz już mam 49 na 200 z poziomu trzeciego, więc będę tylko na te złote jabłka się zasadzać.
Aż ty, to jest walka tutaj widzę, ja też. Idę po te złote, zostaw mi, zostaw mi je.
<laughs> <laughs> Ej, masakra.
Czy gdzieś jeszcze są? Ej, tu mam coś innego. Co to jest? Jakaś pomarańcza. Ej, ja mogę zjeść pomarańczę! O, i ona, ciekawe ile mi tutaj da od razu. Tutaj jest ona aż na 200 jakichś punktów, nie do końca to rozumiem, ale zjadam to po 10, więc idzie w miarę szybko. 30, 20, 10 i zjadłam pomarańczę!
Wow, ja też właśnie zauważyłam, że są tutaj te pomarańcze. Mi poszło trochę szybciej, bo ja zjadam co 11. Jest tutaj jeszcze jakiś sklep i mam coś niby za darmo, ale gdzie tutaj mam coś za darmo? Jak to jest niby wszystko za robuxy? Ktoś mnie tutaj oszukał. A nie, mam jeden jakiś darmowy prezent, ale nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia, co mi to dało, ale to wzięłam. Ej, tą dynię też można zjeść?
Dynia też jest?
O nie, ona chciała też zjeść mnie! Ona mnie zaczęła dziobać.
A, to jest kurka jakaś taka! Ej, co jest grane? Muszę dołączyć do jakiejś grupy, żeby mieć darmowy prezent. Nie mam na to czasu. Idę tutaj. Po ile są te kolejne jajka? Ile trzeba mieć pucharków? 45! Co ja tutaj robię? Idę od razu kupić sobie dwa jajeczka. Dobra, otwieramy. Jakie piękne, takie z kwiatkami. Mam kolejnego zwierzaka. I co ja teraz muszę tu zrobić? Nie mogę tego już kupić?
Ej, właśnie zjadam tą dynię, zanim ona zje mnie. I co mi to dało? Nic mi to nie dało. Dobra, ja się tutaj regeneruję. Ja mam na 30, czyli jak ktoś mnie zje, to tylko 30 tych punktów mi zabiera. Ej, idę kupić to piękne jajko za 45 pucharów. To jest kwiatowe jajko i uwaga, uwaga. Och, jaki piękny, uroczy zwierzak do mnie dołączył, jakiś taki zielony.
No właśnie próbuję rozstrzygnąć, co to są za zwierzaki. Nie mam pojęcia. Jesteśmy teraz na poziomie 5 kapibary. Jestem ciekawa, co będzie zaraz. O, dobra! Odkryto nową kapibarę. Ej, ja mam jakieś takie śmieszne rogi.
Ja właśnie też mam Helibara, ale jestem na poziomie czwartym, a nie na piątym. Już zdobyłaś te 500 punktów, że masz piąty?
Nie, ja źle spojrzałam. Spojrzałam na takie jakieś odznaki i one mi tam pokazały piątkę. Nie, 500 jeszcze nie mam, mam dopiero 40.
O! Dobra, słuchajcie, ja się teraz zasadzam na żołędzia. I teraz, moi drodzy, muszę 3000 kliknięć zrobić, żeby zjeść tego żołędzia, ale zaraz zobaczymy, ile mi to da do tego poziomu i czy to się w ogóle opłacało. Obok są też krowy, które mogę zjeść, ale taka krowa to już 1500 tych punktów, więc podejrzewam, że ona najpierw by mnie zjadła, zanim ja bym zdążyła zjeść ją.
Kupiłam sobie kolejnego zwierzaczka. Jakiś taki malutki zielony za mną idzie. Idę teraz tutaj pomarańcze zjeść. Ej, a gdzie ty masz te orzechy? O czym ty mówisz? Co ty teraz jesz? Orzecha? A, żołędzia.
Żołędzia, zupełnie na drugiej stronie.
No nie, ja tutaj na razie mam 3 pomarańcze. A, widzę orzecha, widzę. Ej, ktoś tutaj walczy z jakąś krową, co jest grane? Tam lepiej wolę nie podchodzić, to wygląda mega strasznie. Krówki tutaj są, krówki. Ej, faktycznie trzeba tyle razy klikać.
Ła!
Bulibara! Odkryto nową kapibarę. Teraz mam jakieś zielone rogi, a oczu to ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ale to dziwnie wygląda.
Zjadam tego żołędzia. Jeszcze dosłownie kilka kliknięć. Jeszcze troszeczkę. Myślę, że z 6. 6, 5, 4, 3, 2, 1 i zaraz żołędź będzie zjedzony. Mam to. Ej, ja też teraz jestem taka dziwna, jakaś zielona, o rany. Ej, widzę cię. Jesz tam kolejnego żołędzia. Czy gdzieś jeszcze są jakieś żołędzie? Ja bym się tutaj najadła. O, tutaj jest jeszcze jeden, więc idę sobie po niego.
Klikam, klikam w tego żołędzia, ale powiem wam szczerze, że mimo tego, że minus 85 schodzi na jedno kliknięcie, to i tak bardzo dużo tutaj trzeba poświęcić, żeby go zjeść, ale jestem ciekawa, czy wtedy wskoczy mi kolejny poziom kapibary.
Minus 85, ja mam minus 130 na jedno kliknięcie.
Jakim cudem? Jak ty to zrobiłaś?
No nie wiem, nie pytaj. Jakoś coś tutaj ulepszyłam, coś dokupiłam, coś odebrałam i mam 3 zwierzaki.
A, to kwestia zwierzaków, bo ja mam tylko dwa. Dobra, to ja idę kupić. Ej, mam 116 pucharów, to czemu ja nie kupuję zwierzaków? A może te małe sobie kupię, co? Może one mi pomogą więcej. Dobra, lecimy. Kupimy jednego małego. Kupimy sobie jednego tego, o, tego większego tu, tego zielonego. Znowu to samo. Dobra, dawać mi jeszcze jednego zwierzaka. Ej, same te takie najmniej popularne. Znaczy najbardziej popularne.
Dobra, idę po żołędzia. Teraz chcę zobaczyć, ile teraz mi będzie zbierać, bo wymieniłam sobie zwierzaki. Minus 150.
Ja idę teraz zobaczyć, ile będę miała minus. Słuchajcie, wracam jeszcze raz do tego żołędzia. Minus 105, więc chyba Sylwia ma po prostu lepsze zwierzaki. Dobra, ja sobie tego jednego żołędzia jeszcze zjem, bo idzie w miarę sprawnie, a wtedy poszukam sobie może czegoś jeszcze bardziej wartościowego.
O, chciałam tutaj się przebić, znaleźć jakieś nowe pomieszczenie, ale boję się podejść do tego kolesia tutaj, bo tak macha tym mieczem. Boję się, lepiej nie będę ryzykować, podejdę sobie do kolejnego żołędzia. Jestem mega ciekawa, jak duża urośnie ta nasza kapibara.
Dobra, mi zostało jeszcze kilka kliknięć, słuchajcie. A nie, ja już od nowa tego żołędzia męczę. Nie!
Mam nową kapibarę! Mam teraz fioletowe jakieś rogi.
Nie wiem, jak ty to robisz. Ach, ty tutaj żołędzia męczysz. Dobra, to ja idę jakiegoś zwierzaka spróbować. O, pignita zjem. A masz, a masz, a masz. Jest, ale szybko go zjadłam. Dobra, teraz idę tutaj. Jeszcze raz tego kurczaczka zjemy. Może to mi coś, słuchajcie, poprawi i popracuję wtedy nad tą szybkością. Ej, a może ja krowę O nie, ona prawie mnie zjadła.
To jest niefajne, że my możemy jeść te zwierzaki. W zasadzie to możemy z nimi walczyć, a to mi się nie podoba. Ja to jestem przyjazna kapibara, ja to jestem kapibara wegetarianka.
Dobra, muszę się trochę odnowić, bo ona mnie prawie tutaj zabiła. Patrzcie, tak mało zostało, 450 mi zostało, czyli jeszcze może jakieś 3 kliknięcia i krowa będzie moja. Dawaj, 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 tylko żeby ona mnie nie zdążyła zabić. Szybko! Jest! Udało mi się!
A tu jest ucieczka z Capi Woods na poziomie 9, a jestem dopiero na 5, więc chyba nie uda mi się do tego dojść.
Ja teraz idę kupić sobie to ostatnie jajko, najdroższe. O, wygląda jak taki żółty kwiatek. Dobra, dostałam zwierzaka, który wygląda jak jakiś ananas, tak mi się wydaje. Dobra, wyposażam się we wszystkie najlepsze zwierzaki. Idziemy teraz sprawdzić, jak mi tutaj pójdzie. Mówiłaś, że można z krową walczyć, a ty to jesteś tutaj. Dawaj mi tego orzecha. Żołędzia znaczy się, dawaj go. Zjadam go razem z tobą.
Ja tutaj sobie chciałam zwierzaki wymienić i teraz nie wiem, czy te dwójka to są te lepsze?
Ło, pokonałam krowę. Ja cię kręcę, a tu jakiś byczek chyba jest. O nie, on też mi zabiera chyba coś. Ej, co jest grane?
Tak, on ciebie też będzie chciał zabić, uważaj!
Dobra, próbuję, próbuję, pokonuję. Już trzeciego pokonałam.
Myślałam, że jakiś lepszy zwierzak mi się tutaj trafi, ale nie, mam same te zielone. Dobra, idę może zjeść sobie tutaj żołędzia. Ja próbowałam pokonać tych wielkich tam jakichś, słuchajcie, wojowników, ale oni to tam z 15 tysięcy punktów potrzebują do zabicia, więc w ogóle nie mam szans.
Jestem ciekawa, co ja teraz tutaj dostałam. A, widzę twoje słodkie trzy zielone zwierzaki za tobą. Ale ja jestem grubą kapibarą już. Minus 337 na jedno ukąszenie mam.
Dobra, mam w końcu krowę z takimi fioletowymi, słuchajcie, rogami. Chyba jestem teraz taka jak Sylwia. Pokaż się.
Tak, zgadza się, fioletowe, tak. Nie mam czasu, tutaj pędzę po jedzenie, moja droga. Gdzie tutaj jest jakieś lepsze jedzenie?
Nie ma, są tylko żołędzie chyba.
No przydałoby się coś więcej. Czy pokonywanie tych krów coś daje?
No właśnie nie wiem, ja nie kojarzę, czy bym jakiekolwiek punkty więcej dostała, ale więc tutaj próbuję, słuchajcie, znowuż kolejnego żołędzia, ale teraz to już 5000 trzeba mieć, żeby kolejny poziom przeskoczyć.
Tak, a ja mam 3,8. Idę pokonać krowę kolejną. Mam 4,1. Ej, ja wystarczy, że pokonam tutaj te krowy. Ty! Tam mnie zjadła! Gdzie ja jestem? O matko! Dobra, do tych jednych tam nie można podchodzić, bo one są zbyt silne.
Dobra, ja tutaj walczę teraz z tą czarną krową, może mi się uda. Dobra, chodź tu. A masz, pokonałam cię. Idę teraz ciebie też pokonać. Jestem silną kapibarą! Dobra, mam następną.
Najpierw idę sobie zjeść żołędzia. O, tutaj. Wystarczy mi dosłownie kilka kliknięć, bo ja mam minus 375. Znowu mam jakieś dobre zwierzaki sobie kupiłam. Krowa, krowa. Dobra, mam! Donkey bara! O matko, jak ja dziwnie wyglądam. Donkey, czyli osioł! Ej, mam takie zęby jak osioł. <laughs> Ej, wygląda to prześmiesznie.
Mi jeszcze troszkę brakuje, żeby ten kolejny poziom zaliczyć, a bardzo chciałabym zobaczyć, jak wygląda kolejna kapibara. Tym bardziej, jeśli Sylwia mówi, że ona ma cokolwiek wspólnego z osiołkiem. Mam, słuchajcie, 3000 na 5, więc jeszcze trochę tych krów będę musiała tutaj, słuchajcie, pokonać, żeby te punkty jak najszybciej do mnie dołączyły. <gasps> Ojej, mi zostało 10 na 125, ona prawie by mnie zabiła.
Idę teraz po tę krowę. Wiem, że chciałaś iść po nią, ale ja tutaj, o, się na nią zasadziłam.
Ten żołądź też będzie mój. O nie, następny poziom jest na 10 tysięcy. A ja póki co mam 2,5, czyli 1/4 tylko.
No, ale powiem Ci, że naprawdę idzie Ci znakomicie. Myślę, że to kwestia też na pewno lepszych zwierzaków. Dobra, ja mam 4000 i za chwilę też będę tym uroczym osiołkiem. Myślę, że jeszcze jedna krowa i też ten osiołek będzie mój. Słuchajcie, nie, jeszcze nie. Dobra, idę teraz na tą białą, ale mam tylko 45 na 125. O nie, bo zaraz ona mnie zabije.
Ale zauważyłam, że od krów lepsze są te żołędzie. One dają mi większe jakby expo i więcej mi tutaj ładują ten pasek na dole, więc ja się bardziej skupię na tych żołędziach. O, gdy go wezmę, mam teraz 5,1, a gdy go zjem, to mam 5,7.
Ej, to faktycznie daje więcej niż krowa. No to się nie opłaca w ogóle tych krów zabijać.
U, a tu jak fajnie. Co to jest za posąg? O, jaka słodka kapibara! Ale niestety tutaj nic nie możemy zrobić. Szkoda, że w tej wodzie niczego tutaj nie ma.
Dobra, jestem nową kapibarą, ale tutaj faktycznie 10 tysięcy trzeba uzbierać. A tak bardzo bym chciała zobaczyć ten poziom 9 i co jest za tym ucieczka z Capi Woods.
Zabijam krowy. Zabijam. 6, 3, 6, 5. Nie no, żołędzie są zdecydowanie lepsze. Chciałabym podejść po tamten żołędź, ale tutaj jest ktoś, kto macha takim mieczem. Ja się mega boję.
Dobra, ja mam, słuchajcie, 529 pucharów. Idę po nowe zwierzaki, bo ja chcę coś lepszego.
No właśnie, zapomniałam, że trzeba kupować jeszcze te jajeczka.
Ja mogę tutaj za 250 teraz zaszaleję i kupię, słuchajcie, takie piękne. Dobra, mamy jakiegoś ananasa, czy co to było? Może być ananas, zajrzę do inwentarza. Tak, bo on ma trójeczkę, czyli on jest jeszcze lepszy od tych zielonych zwierzaków. No to może jeszcze teraz sobie nakupuję tych za 45. Znowu ten zielony. Dobra, dajcie mi coś lepszego tutaj. Ej, no same te zielone tutaj takie zwyklaki. Dobra, trafiłam jakiegoś, co ma 15%. Zajrzę do inwentarza, ale on ma też dwójkę. Dobra, może być.
Jak ja śmiesznie wyglądam, jestem na kolejnym poziomie. Co się dzieje? Ta moja kapibara cały czas jakby gryzie. A, bo ja włączyłam sobie automatyczny atak. Nie muszę klikać, tylko wystarczy, że podejdę, a następnie moja kapibara będzie po prostu gryzła. Ale teraz na początek idę kupić sobie jeszcze jakieś nowe zwierzaki. To mi się nie podoba, to już mam. O, tutaj mam jeżyka, a ten jeżyk jest chyba dosyć dobry. Cały czas otwieram jaja, bo ja mam tego naprawdę dosyć sporo. Chciałabym trafić na coś ultra rzadkiego. No dobra, jeszcze. A, nie jest to wcale takie łatwe. Szkoda, że nie ma tutaj więcej jajek i nie ma jakiejś innej planszy, chyba że musimy coś po prostu otworzyć.
Nie, musimy mieć poziom 9, żeby przejść dalej. Tam na pewno jest coś więcej. Słuchajcie, teraz ta moja kapibara z tego poziomu 7 to po prostu 3 kulnięcia głową i każda krowa jest moja, więc to naprawdę bardzo szybko. A idź mi stąd!
Zobacz, co ja robię. Podchodzę do niej, dwa kąśnięcia i krowa jest moja, patrz.
Który ty masz poziom?
Ja mam poziom 8.
A idź ty! Kiedy ty uzbierałaś te 10 tysięcy?
Nie wiem, moja kapibara jest po prostu szalona na maksa i wbijam najbardziej po te żołędzie. One mi się najbardziej tutaj podobają. Najwięcej mi dają, chociaż te krowy też tam mogą być. Chociaż tak mi jest żal gryźć te krowy, je pokonywać.
Idę po jeszcze jedno jajko za 250. Dobra, mam jakiegoś, słuchajcie, zwierzaka. Zajrzę do inwentarza, też ma trójkę, to jest piękny jeżyk. Może teraz też będę szybciej, słuchajcie, zdobywać to wszystko. O nie, Sylwia mi mojego żołędzia zjadła.
O, tutaj teraz zdobyć to wcale nie jest takie łatwe, bo mam na 20 tysięcy na razie tylko 6.
Dobra, i tak jest dobrze. Ja mam, słuchajcie, 7000 na 10, a bardzo bym chciała mieć ten poziom 9, ale oczywiście Sylwia jak zawsze mnie wyprzedza.
Odbieraj wszystkie darmowe prezenty, ulepszaj tę swoją kapibarę, włącz automatyczny atak może, po lewej stronie.
Dobra, zaraz zobaczę, co ty mi tutaj gadasz. Zdobądź, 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 zdobądź. <gasps> Matko, ile tu jest prezentów! Czemu ja o tym nie wiedziałam?
Dawać mi te żołędzie.
Mam 1800 pucharów. Idę otwierać, słuchajcie, tyle tych jajek, że to jest po prostu mistrzostwo świata. Kupuję wszystkie najdroższe. Jest! Jakiś 16% zaglądamy do inwentarza. Tak, i one mają czwórkę, słuchajcie. Teraz moje zwierzaki to będą prozwierzaki. Kupuję kolejne. Dobra, tego ananasa już miałam. Mam jakiegoś ultra rzadkiego, słuchajcie, zwierzaka, który miał tylko 2% i to jest Sia. Wow, ale teraz będę miała ekipę.
Ej, to nawet chyba ja takiego czegoś nie mam. Ty mi się tam nie rozpędzaj tak mocno.
Muszę cię dogonić, dlatego się rozpędzam. Mam zwierzaka, który miał tylko 2% szans na zdobycie i on był w tym ostatnim, najdroższym jajku.
Ja teraz idę znowu po te żołędzie. Nie miałam pojęcia, że kapibary tak lubią żołędzie. No i co? Udało ci się? Masz włączony automatyczny atak? Po lewej stronie.
Nie, nie wiem, gdzie ty to włączyłaś. A, jest tu, dobra. A, teraz tylko podchodzę, nawet nie muszę klikać. Dobra, oddawaj mi tego żołędzia, bo ja jestem mniejsza. Idź mnie stąd.
Nie, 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 to jest moje, to jest moje.
Zostaw mi te żołędzie! To jest mój.
O nie, chciałabym podejść, bo tam za tym kolesiem, co tak macha mieczem, jest żołędź. Ale, o, czy ja jestem szybsza od ciebie? A, gonię cię, gonię, gonię cię. Kto weźmie to? Nie mam pojęcia, która z nas to wzięła.
Chyba jednak ja. Dobra, ja teraz wskakuję na poziom 8. Jest, Wonkibara! I teraz będę tak samo szybka jak ty.
A ja zaraz będę miała poziom 9. Mam 18,5 tysiąca, 19 już teraz, a muszę mieć 20. Zostało mi już dosłownie chwilę. Kapisiuar. Nie zdążyłam nawet przeczytać, czy ja dobrze przeczytałam. Teraz wyglądam jak smok.
Jak jakiś legwan, jak coś takiego. Ucieczka z Capi Woods, poziom 9. Słuchajcie, ja już mogę to zrobić. No nie wierzę. Chyba muszę na ciebie poczekać.
No mi jeszcze trochę brakuje, mam 4000, słuchajcie, na 20, bo dopiero przed chwilą wskoczyłam na ten poziom 8, ale myślę, że Sylwia może już Wam pokazać kawałek tego świata, a ja do niego dołączę na pewno w następnym odcinku.
No dobra, to ja tylko spróbuję, czy tutaj można przejść. Poczekajcie. A, przeszłam! Podróż do parku Capirasic, jak Park Jurajski. O, jak tutaj pięknie wygląda! Ej, faktycznie, tutaj jest mnóstwo, ale to mnóstwo dinozaurów. Chcecie zobaczyć, jak sobie tutaj poradzę i jak urośnie moja kapibara? To koniecznie czekajcie na drugą część.